Hulajnoga Joyor Y sześć S właśnie dotarła. No i zapraszam do rozpakowania prezentu. Najpierw sprawdzamy kompletność, czy jest ona, nie jest połamane nic. Tutaj siodełko. Mamy też specjalną taką, nazwać bagaż taki podręczny, torbę.
Torbę taką podrę.
Torba podręczna, w której znajduje się. Mamy tutaj dętkę, mamy tutaj szyfr rowerowy, ładowarkę. Ładowarka to jest pięćdziesiąt cztery i sześć woltów, dwa ampery. Jakiś tam zestaw narzędzi, kluczy, instrukcja i zasilanie do ładowarki. Także to się znajduje w takim, takim bagażu. Miała być hulajnoga, e, hulajnoga z off-road oponami, a są zwykłe opony. Ale w sumie dla mnie lepiej, bo ja chciałem, <laughs> żeby była taka, bo nie zależy mi na jeździe w terenie dużym. Dobra, już się męczę. Dobrze, sprawdzamy, czy nie jest nic popękane najpierw. Stacyjka chyba jest cała, prawda? Manetka jest niepołamana. Jest cała chyba. No wszystko na razie się wy-, wydaje, że nie jest połamane. Kluczyki są. Co tu się dzieje? Zobaczcie. Tutaj widać, znaczy widać, no. Po prostu jest chyba do regulacji jeszcze e, pierwsze co, no obciera, prawda? W pewnym momencie gdzieś tarcza o klocki, więc trzeba będzie to wyregulować. A zobaczmy, jak wygląda tył. No też trze, więc też trzeba będzie powolutku sobie to spokojnie wyregulować, tak? Nic nie jest raczej połamane, z tego co widzę. Spróbujemy ją teraz jeszcze rozpakować do końca i rozłożyć. Siodełko po rozpakowaniu, no nie można go podnieść, trzeba zacisk tutaj odsunąć i dopiero jak odsuniemy zacisk, musimy to podnieść do góry, tą rurkę, żeby ta rurka nie blokowała tak.
Nie blokowała.
Jest. Ok, co tu się robi teraz?
Tutaj mamy taki przycisk, zobaczcie. O, i dopiero, i dopiero nam wskakuje, tak? I wtedy możemy sobie wejść, tutaj wjechać tym zaciskiem na tą część. Siodełko można przymocować i jeździć, ale ja raczej nie będę z siodełkiem jeździł. Ta nóżka jest taka trochę, znaczy bardzo lekko chodzi, być może jeszcze ją trzeba wyregulować, ale po prostu, no taka po prostu słabej jakości można powiedzieć. Myślę, że nie wiem, może zobaczymy z czasem. Tutaj jakiś kawałek plastiku. Zobaczmy teraz, jak to wygląda z... twardo. Dosyć twardo. Na pewno twardziej, jak było to na, e, na TechLife'ie. No ale Techlife to Techlife, tak. A tutaj mamy taką trochę <clears throat> luzów nie ma żadnych na razie. No dobra, skręcamy dalej. No i standardowo test pakowności. Vectra C kombi. Bagażnik dosyć duży, spory bagażnik. Koło metra siedemnaście. Próbujemy ją teraz wpakować. Ok, doszła tutaj do samego końca. Jest. I teraz spróbujemy zamknąć. Zamknęło się. Na styk po prostu. Wysokość jeszcze teraz pomierzymy sobie po takim złożeniu. Gdzieś najwyższy punkt to są te manetki. To jest czterdzieści sześć siedem centymetrów. Koło z przodu czterdzieści, niecałe, no czterdzieści jeden można powiedzieć. No i długość takiego zestawu to jest sto dziesięć. sto dziesięć, może sto jedenaście. Tutaj licząc do błotnika. No i teraz wkładamy standardowo dla porównania Xiaomi M trzy sześć pięć. Próbujemy ją włożyć sobie. Tak to wygląda. Czyli wysokościowo, zobaczcie, wysokościowo jest praktycznie to samo, nawet bym powiedział, że troszeczkę niższa lekko jest Joyor. Natomiast tamta strona, gdzie jest koło przednie, a tam kierownica jest troszkę niżej, czyli tak jakby tutaj jest po przekątnej troszeczkę. No gabarytowo oczywiście kierownica jest szersza w M trzy sześć pięć, tutaj się składa na szczęście. No i zobaczcie, wcale nie jest tak, wcale nie jest tak, taka duża różnica, jeżeli chodzi o wielkość, prawda? Zobaczcie sobie. Więc naprawdę, jeżeli chodzi o pakowność, to tutaj, no powiem, Joyor test zdał. O, teraz się zamknęło i zamyka się.
No i słuchajcie, jeszcze jedna taka mała uwaga. Właśnie, zobaczcie, słyszycie? Yy, tutaj mamy z przodu tarczę, która lekko obciera o yy, klocki hamulcowe. Yy, one są naprawdę bardzo cienkie, tak naprawdę, jeżeli chcecie sobie zniwelować, bo zobaczcie, ja sobie zniwelowałem w ten sposób, że praktycznie żadnych oporów nie ma, a to, że troszeczkę trze, no to jeszcze można popracować. Po prostu w palcach delikatnie, w tym miejscu, gdzie było wykrzywione, delikatnie palcami po prostu odchylałem albo dociskałem i wyprostowałem tą tarczę na tyle, że zobaczcie, tu nie ma jakby najmniejszego problemu w tym momencie. Nie ma żadnych oporów. Zobaczymy, jak to się będzie wszystko sprawowało w dalszej e, eksploatacji. Tak samo zrobiłem z tylnym kołem. Joyor Y sześć S, hulajnoga. Wymiary będziecie mieli podane tutaj na planszy. E, wszystkie dane techniczne, jeżeli chodzi o e, silnik, mamy tutaj z tyłu silnik pięćset watowy. Hamulce mamy e, no, na linkę, tak? Nie są, nie są hydrauliczne hamulce, tylko mechaniczne. E, powiem tak, no, nie urywa czterech liter, ale no, hamuje, tak? Hamuje. E, nie są to jakieś bardzo skuteczne hamulce, trzeba być tego świadomym. E, no, dek jest dosyć szeroki, jak widać można postawić dwie nogi koło siebie bez problemu. E, także jest dosyć, dosyć wygodny. Bardzo fajne składanie. Z tego co się orientuję, jest to nowość taka w tych nowszych wersjach już Y sześć S, gdzie mamy, zobaczcie, taką blokadę. Tą blokadę się podnosi do góry tutaj. Podnoszę ją do góry teraz. Następnie podnoszę dźwignię, gdzie ten bolec się podniesie do góry. Proszę zobaczyć. O, i możemy składać w tym momencie hulajnogę, aż nam pstryknie. Ok. No i teraz możemy ją sobie, możemy ją sobie podnieść. Waga tej hulajnogi to jest dwadzieścia, dwadzieścia cztery niby, ale to mówię dwadzieścia pięć kilo, ja ważyłem dwadzieścia pięć kilo według mojej wagi. Powiem Wam, że względem, względem Techlife'a X osiem czuć tą różnicę na plus, że jest, jest jednak wagowo troszeczkę lżejsza. Łatwiej się podnosi, łatwiej się przenosi. Zrobimy też test czwartego piętra, więc zapraszam, w kolejnym materiale to zrobimy. Jeżeli chodzi o amortyzatory, tutaj te amortyzatory są, no tak jak widzimy, nie jest to rozwiązane te elastomerowe, tak jak w, w tych najnowszych teraz powiedzmy produkcjach hulajnóg, ale dosyć fajne, z tym, że jak wjeżdżamy na takie nierówności, no to po prostu tak jakbyśmy, nie wiem, garnki jakieś przewozili, po prostu to gdzieś tam uderzają te sprężyny o ten metal i to taki niefajny jest dźwięk.
Mam nadzieję, że będziecie to słyszeć podczas, podczas testu dystansu i tak dalej, więc, więc zapraszam jeszcze raz, kolejny. No dobrze. A oprócz tego jeszcze w nowej wersji jest oczywiście odblask. Mamy takie odblaski po bokach. No i teraz rozkładanie tej hulajnogi, tak? Rozkładanie, no to o, tu mamy tą dźwignię, odpychamy i podnosimy ją sobie do góry. Wystarczy nogą tutaj oprzeć i uwaga, mocno dynamicznie wyprostować kierownicę. No i zostało nam jeszcze zablokowanie tutaj tego elementu. Jeżeli chodzi o kierownicę, kierownica, kierownica jest skręcana. Tutaj mamy na takie nakrętki. Odkręcamy sobie nakrętki. O. I można ją sobie złożyć jedną, następnie drugą. O, tak, i mamy, mamy złożoną. Jeszcze raz pokażę może, jak to się składa. Ciach, ciach, ciach. No oczywiście jeszcze możemy sobie przecież tutaj zniżyć, tak? I mamy już gotowe. I tak złożoną możemy wpakować do bagażnika. Na kierownicy znajduje się stacyjka, woltomierz i, no i po prostu sterownik, tak? Gałka gazu. Z drugiej strony znajduje się klakson. Posłuchajcie, jak słychać klakson. Dosyć fajnie, naprawdę. No i światło z przodu. Tutaj mamy włącznik światła. Popatrzcie, jak wygląda światło z przodu. No i uwaga, wciskamy. Jest lampeczka, świeci nam bardzo ładnie. Oprócz tego, że świeci nam lampa z przodu, to mamy po bokach tutaj takie lampeczki. Mamy po bokach takie lampeczki. Z przodu, z tyłu i z drugiej strony. I również zobaczcie, jeszcze mamy kierunkowskaz. Jeszcze mamy tutaj kierunkowskaz, proszę bardzo. Przełączamy kierunkowskaz, kierunkowskaz nam się świeci. Jeszcze będzie też materiał filmowy z wieczoru. Wieczorem, jak taki, taka hulajnoga podświetla. Czyli mamy jeszcze oprócz tego działający nam stop. No i oczywiście światło jak wyłączymy, to na wyłączonych światłach również mamy taki fajny efekt jakby zanikania tego światła stop. No i tył jeszcze teraz.
No ten dźwięk właśnie taki, taki sprężynowaty po prostu, metalowy. Jak to dobija, to takie trochę wkurzające jest. Ale no, to nie jest też jakiś wysokich lotów cenowych hulajnoga. To jest budżetowa hulajnoga, trzeba być tego świadomym. No i na pewne elementy trzeba jednak przymknąć oko. Błotnik bardzo dobrze, bardzo dobrze wykonany, trzyma się ładnie. Silnik, tak jak powiedziałem, pięćset watowy, no, ukurzony, ponieważ dziś teraz akurat taka pora roku, gdzie pyłki sosny po prostu latają w powietrzu i tak to niestety osiada. Całość fajnie wygląda, dobrze jeździ. Test podjazdu pod górkę będziecie mieli na filmie. No, jak sobie radzi, ogólnie nie jest źle, można powiedzieć. Ok. Jesteśmy znowu na ulicy Warszawskiej w Jedlinie Zdrój i robimy test podjazdu Joyora Y sześć S pod górę. Jest to, jest to góra gdzieś koło siedemnastu procent przewyższenie, więc uwaga. Zaczynamy od tej, odtąd trzy, aha, napięcie czterdzieści siedem i osiem, trzeci bieg na maksa, wszystko poustawiane. Uwaga, trzy, dwa, jeden, start. trzynaście na godzinę, rozpędzi się za chwilkę, szesnaście. Mamy pół baterii, pół baterii gdzieś, czterdzieści pięć i sześć teraz napięcie jest. No, rozpędzi się. dwadzieścia pięć na godzinę na razie, dwadzieścia cztery, dwadzieścia jeden. No zobaczymy, czy ona sobie poradzi pod taką górę. No teraz już jest ściana tutaj. piętnaście, czternaście, trzynaście, dwanaście, dziesięć, jedenaście, dziesięć na godzinę, dziesięć na godzinę, jedenaście. Oj, ciężko jej.
No masakra tutaj jest taka. dwanaście, rozpędziła się do dwunastu. Nie wiem, czy ona sobie poradzi. To jest najbardziej ciężki, stromy odcinek. dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, siedem na godzinę. Teraz przyspiesza. dziesięć. No, przeszła test, ale tak hmm, ledwo, ledwo. No i tu jeszcze jest sztajfa największa. Chyba nie da rady już. Niestety. I już. A ja zapraszam na kolejne materiały filmowe z użytkowania Joyora Y sześć S, gdzie między innymi będzie test wejścia na czwarte piętro, test zasięgu minimalnego, maksymalnego oraz inne, e, ciekawe spostrzeżenia na temat tej hulajnogi. Zapraszam, subskrybuj, komentuj, trzymaj się, cześć!